Będę kolorować gumisiową nitę. Zaczynam od tego znaczku gumisia i od tej linki. Naszyjnik skończony. Te, teraz ten kapelusz. I ta głowa misia. W ogóle patrzcie na to. Zgadnijcie, co mi się stało. Użarł mnie ten nowy kot, którego pokazałem na poprzednim odcinku. Normalnie mnie użarł. No ale, no ale nie wiem, dlaczego mnie użarł, ale z jakiegoś powodu. Ale miał swój powód. Skąd to wiem? Bo musiał mieć swój powód. Albo nie miał po i po prostu miał ugryzł. Bo chciał. Dobra, zabieram się za ten kapelusz. Ta czapka misia skończona. Teraz twarz tej... Teraz twarz gumisiowej nity. I oczy i... I... No to i to. Eee, nie wiem, miałem wam pokazać, jak skończyłem tę twarz, ale to wygląda... To, to jest zbyt creepy. Zmiana planu. To jest... To, to jest ten. To jest druga wersja tego skina gumisiowej. Creep... Creepy miś nita. Creepy gumisiowa nita. Ej no, creepy gumisiowa nita. Takie oczy. Dobra, dorysujemy jej efekty. Jak, jak w tym otisie, dobra. A ja to robię. Głowa skończona. Nie wiem, czy tak wyglądają oczy nity naprawdę. Ale, ale chyba nie. Czy tak nie wydaje? Więc nie wiem, bez efektów jednak będzie. Dobra, teraz to. Nie wiem, co to jest, ale coś na pewno. Trochę improwizuję, wiecie. Jestem. Nie wiem, co to w ogóle jest, ale to skończone. Teraz ręce nity. Ręce skończone. Teraz buty. Ale to też. Buty skończone. I to też, bo chyba to było częścią tego, co zrobiłem. Dobra, teraz reszta nity. Pokażę efekt końcowy. Oto efekt końcowy. Jednak, jednak ją nie nazwałem Creepy Gumisiowa Nita. Jeśli to, a jeśli to nie jest Gumisiowa Nita, to ją nazwę To ją nazwę Mroczna gumisiowa nita. Czyli, czyli druga, druga forma, druga rzecz z tego przebrania. Tak samo jak Ranger Brock jest. Jest, jest czerwony i jest niebieski, nie? Dobra, jeszcze subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. To by było na tyle. To by było na tyle. Cześć. Zaraz tym palcem nie macham, ale